Tu jestem. Witam, cześć panowie, cześć panie. Działa. Dobra, przepalmy jak u. Moja ulubiona broń, ale widzowie jej nie lubią. Kupię Maxa, lubię tą broń. Po prostu granie tą bronią mi frajdy dużo daje. Fajna jest. No to jedziemy. I teraz tak. Ja mam dwa miliony tylko, ja pierdolę, to jest malutko, to jest mało. Muszę przestać trollować. Przestać trollować i grać normalnie. Mam nadzieję, że tu przyjdzie jakiś tak wygirowany gość, że będzie tak, że będzie aż wolno szedł, bo będzie przeładowany lutem. A ja go po prostu w plecy strzelę i siemano. Czekamy, to jest główne wejście. To jest wejście. I tu gdzieś niebawem coś powinienem zauważyć. Zarzucaj wędkę. A kurde, wiesz, żebym zarzucił na spinning? Wygląda, jakbym jakiś... Jakby coś tu miało pływać. A ty no, idziemy, no nie będę chyba... Co, co ja? czterdzieści minut tak będziemy leżeć, ja usnę. Ale chciałem, kurde, kogoś... Nawet... Czemu nikogo nie ma na tym etapie na willi? Przecież to jest bardzo oblegiwany spot, bardzo. Tam jest jeden boss, tam jest, są dwa sejfy. Dobra, ja idę. Dobra, idę. Słyszałem, to słyszałem. To zabijemy chłopa. Chyba, tak? Nie wiem. Chwila, bo ja nie dowidzę. Kurna chata. A zasłania mnie bardzo monitor teraz? No, zasłania. No, ale teraz przyznam, widzę więcej znacznie. Nie wiem, czy to bot był, bo jak zacząłem biec, to się zerwał. I też zaczął biec. I zaczął patrzeć od razu w moją stronę, skąd był dźwięk. Miała. Ale miała... O kurna, a sto dziesięć ka. Oka. Jakaś klata. Zbiorę póki co. Niedzielnego gracza zabiłeś? A przepraszam bardzo, kim ja jestem w Tarkowie? Jezus Maria, w arence. Nie niedzielnym graczem, tylko miesięcznym graczem. Myślę, można powiedzieć. Możemy go pierw... To jest skaw tak tanki? Czym ja strzelam do niego? Co to jest za ammo? Sześć hitów mu daje z M osiem, ze złotego ammo i se biega. No ja wiem, że to nie był headshot, no ale... No kurde. Ja nie... Ty, on nie ma klat... Nie wiem. Slight hunger, jestem głodny. Teraz akurat. Oj. No. Nie mam ammo zaraz. Nie mam jak doładować.
Kurwa! Kurwa mać! Nie wiedziałem, że tak mało ammo to gówno jebane ma. Co to za syf? Wystarczyło mieć swoją broń i byłoby się, byłoby git. Unlucky trochę. Ajajaj, no nic no. Um, trzeba się jeszcze raz zgirować. O ja pier, to jest milion. Skawiak. Skaw to jest. Nie wiem, czy to jest bezpieczne, co robię. Nie wydaje mi się. I mi grozi, że mi nogi połamie. Nieładnie. Kurwa! Pierdolony. Się zlękłem. Maria, to jest spokój. Ale headem trafił, heada musiał. Pewnie się przyglądał jak debil. Zaraz zobaczymy, bo on pewnie, wydaje mi się, że on bardzo długo patrzył na mnie. No a jak no. Nie mam już kasy za bardzo. Robimy tak. Quick kit, gramy znowu to samo. Ta broń mi się podoba. Preset build. Takie o. Bez klaty, bo nie stać. sześćset trzydzieści. Ty co to kurwa jest? Co to jest za broń? To nie jest ten loadout. Jezus Maria. Jest. Ty co jest? No. Przeżyłem heada. Mam wrażenie, że dostał mocno, ale kur... Nie wiem, czemu on żyje, szczerze.
Fa! Bo mam chuj, nie mam ammo dużo! Nie mogę trafiać w niego, a on co na sześćdziesiątce pewnie na zapierda... Ma przewagę przez to. Już wychilowany i przewaga ze wszystkim. O Jezus, jeszcze nie, nie mogę patrzeć. To co, Valorant? Chyba Valorant. Z Stasa, Stasza wyzerowałem. Wyzeruję Stasza i spieprzam. I kart, czy, czy na tej mapie mogę użyć na jakikolwiek save chcę. Jest worth to użyć, czy niekoniecznie? Teraz, w sensie w tym rajdzie, rajdzie czy czekać na... O kur... ty. Ale sypię lutem. Ile już? trzysta ka. Tak, bo nie wyniesiesz tego. Wyniosę. To znika, jak ekstraktujesz. Aha, okej. Okay. To jest jakiś save najbardziej worth użyć? Jakiś schowany, jakiś złoty safe. Otwórz pokój na willi. Oj, oj, no to może być problem, bo tam to mogę faktycznie nie wy... Znaczy mogą mnie capnąć tam. I ja leżałem sobie na skałce tam po lewej. Tu leżałem. Jakbym zobaczył się, to bym insta zestrzelił, ale teoretycznie ja mam questa, żeby zekstraktować drugi raz. I mogę spierniczać z tej mapy, przyznam. To... Kurwa! On się może self-resnąć? Pewnie tak i, się, i właśnie to pewnie robi. Dostał heada. Ale jeszcze jeden jest pewnie. Zobacz, ilu zabiłem? Dwóch! A zabiłem jakiegoś na starcie poza tym? Kurde, nie pamiętam. Wydaje mi... Nie wiem, oni byli... Nie wiem, czy dobry gear mieli, ale grali, tak, mam wrażenie, w taki sposób agro straszne, kurde, grali. Dojazdy jakieś... Czyli nie podniósł kolegi i zraszował mnie bez podnoszenia kolegi? Chyba że go na tyle obiłem, jak leżał, że się wykrwawił. Nie wiem, czy się da tak. A tamten drugi mnie zraszował. Poka co miał. O ja pierdolę. A tyle męczyłem się, a on miał takie gówno. A walka o życie była. No nie, no, no. Czapkę piekarza. Nawet nie wiem, czy jakąś protekcję ma. Co ty robisz? No szukam tego drugiego. Za tobą? Nie wiem. Czyli tam dalej? Nie wiem, nie mam pojęcia, gdzie on był. Nie wiem, kur... pod drzewem leżał. Jak kur... Ale ja widzę tego, mówię, że jeszcze jeden jest poza tym, dwóch zabiłem. Gdzie jest drugi? W lesie. Mało dokładna informacja. Wszędzie to... Aha, tutaj w lesie, dobra. Idę.
Nie znajdę tego. Może ja miał gówno jakieś. I jeszcze na dodatek jest... Nie jest, nie jest łatwo widoczny. Nie jest łatwo widoczny. Tą samą wyprawkę grali. Było słychać? Nie pierdolę! Nie upadł! Kur... Nie trafiłem heada. Oj, misklik. Kur... Dobra, nie ma co. To już wy, wymordowałem wszystkich. Powinno już być Firant. Jakiś boss, znaczy boss, skawik, może coś, ale już wie... większość problemów z głowy powinna być. Nie krzycz tak, kur... nie straszysz. Kur... Czemu on uciekał? To był bot, który tak uciekał? Czemu tak bot uciekał? Dzi- nie, to... Oj, ammo całe zeszło. Do... Gdybym nie wziął broni od tego chłopa, mogłoby być ciężko. Dobra, chyba spo... Ale ich kur... wybiłem. Strasznie ich tu dużo było. Dobra, ekstraktuję. Mam dwa dogtagi? Dwa mam. Tylko bossa jeszcze uwalmy. Znaczy, zlutujmy, nie uwalmy. Butla z gazem nie są razem. Dobra. Komputerek. Jest gold token, sto tysięcy. Jest.
Dziadek, ty tam w połuchu ten spray na owady na Wiktorka Karalucha trzymasz, czy o co chodzi?
Nie, to jest na razie, żeby było. Jak będzie coś lepszego, to wywalę. Zobaczmy, jak to działa.
Za sto mam oddać token? On kosztuje sto ka w sklepie. No to chyba pier... idę z, z... Jak tak drogo, to chyba wolę z buta iść. Cholera jasna. Ja nie pamiętam, bo ja zabiłem tyle tych chłopa, że ja nie wiem kto gdzie... A! Dobra, chyba pamiętam. Tędy wszedłem i tu gdzieś chyba. Użyłeś Universal Key? Tak, na złe, na złe miejsce. O ja pierdolę, uciekam. Mnie to. Idzie, idę, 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 bo ja nie mam nic, nie mam wody.
Może te odstawienie MainLaba to nie był dobry pomyśl, dziadek, taka demencja jak u mojego osiemdziesięcioletniego dziadka.
<laughs> Nie no. Ja chcę mieć ciepłe ręce, a nie skostniałe, zimne. Były lodowate łapki. Minutę. No to... Kurde! To tutaj to fajnie obstawiać ze snajpy skądś daleko. To się ubierz? Oj, widzu. Żeby to było to. Miałem gorąco w pokoju. Typu potrafi mieć dwadzieścia sześć dwadzieścia siedem stopni, siedzieć w, pola, siedzieć w no, długim rękawie. Um, założyłem ostatnio cztery pary skarpet na nogi. Cztery pary skarpet. Miałem kur... lodowate dalej, mimo tych wszystkich skarpet. Daję rękę pod wrzątek, tak, że jest dosłownie cała czerwona i to starcza mi na dwadzieścia minut, żeby ją zagrzać, a potem znowu sztywnieje cała. Jest mrowi w ogóle. Więc no i średnio. Problem z krążeniem, ale ja tak nie mam zawsze. Ja tak mam, jak odpalę Valoranta. <laughs> Kurde. Ja, ja wyłączam Valoranta i dziesięć minut mija, momentalnie schodzi ze mnie wszystko. Nawet jak, nie wiem, pajacyki robiłem, tak, nie wiem, wiele razy, kurde, wszystko jest krótkotrwałe. Valorant, nie wiem czemu tak się dzieje. dwudziesty dziewiąty level. A i questik zrobiony. Kurde, dobry run. W końcu coś normalnie wyszło, a nie